Witam wszystkich, z tej strony Krzysiek, firma Remont for You oraz firma dom w cenie mieszkania kropka com. Teraz tak, tutaj kilka słów chciałbym e, osobny filmik nagrać. E, on się okaże zaraz po tym filmie z przyłącza, bo akurat jesteśmy na tej samej budowie. E, dom w cenie mieszkania kropka com. O co chodzi? Generalnie to jest e, moje młodsze dziecko, jeżeli chodzi o tutaj e, strony internetowe. Pierwsza była Remont for You. Dwa lata temu postanowiłem sobie zrobić dom w cenie mieszkania kropka com. E, powiem szczerze, troszeczkę zaniedbane, e, zaniedbana jest ta strona, bo tam mało filmów z inwestycji wrzucałem i tak dalej. Nie było czasu podjechać, fotografować po kolei co i jak. Także tak to wyszło niestety, ale chciałbym troszeczkę do tego wrócić. Teraz pokrótce, co to jest dom w cenie mieszkania kropka com. Na, na ten filmik, znaczy na ten filmik, <laughs> na tą stronę wpadłem sobie jakiś czas temu, e, dlatego że jestem w gorącej wodzie kąpany, to od razu wdrożyłem ten plan w życie i od powstania tej strony e, zrobiłem cztery inwestycje. Cztery inwestycje zrobiłem e, odnośnie budowy domów. I co to znaczy zrobiłem cztery inwestycje? Co, ja to wybudowałem? Nie, słuchajcie moi drodzy, można powiedzieć, jakbym się nazwał. Jestem, oprócz tego, że prowadzę firmę budowlaną, e, jestem też, e, jakby można powiedzieć, koordynatorem e, na budowach. Powiedzmy sobie szczerze, nie będę tu ukrywał, to były, to byli moi znajomi, którzy się budowali, te wszystkie, te wszystkie domki i generalnie ludzie zgłaszali się do mnie, ponieważ yy, nie mieli pojęcia, od czego zacząć. Nie wiedzieli, jaką kupić działkę, nie wiedzieli, jaki, jaki użyć projekt, yy, czy zrobić projekt, czy kupić i tak dalej. Yy, zgłaszali się do mnie z różnymi pytaniami odnośnie wycen, ile co kosztuje. I po rozmowach ze mną część tych moich znajomych się decydowała, a część niestety się nie decydowała, jak zobaczyli, jakie są realne koszty budowy domu. I teraz, yy, co robi taki koordynator budowy? Przez piętnaście lat, jak jestem w tym zawodzie, chcąc nie chcąc, nabrałem, yy, że tak powiem, zyskałem dużo kontaktów z mojej branży. Yy, znam ekipy murarskie, do których odsyłam tych moich znajomych. Mam ekipę od wylewek, mam ekipę od okien osobną, tak? Mam ekipę od dachu, tak? Bardzo, bardzo fajny kontakt. Tutaj firma, firma, która sprzedaje dach. Bardzo kontaktowni ludzie też, zresztą tak można powiedzieć, dobry kontakt załapałem z nimi. Kilka budów żeśmy razem ogarnęli i można powiedzieć, razem, razem żeśmy tu opanowali niejedną ciężką sytuację. W tym momencie zajmuję się tym. My tutaj nie murowaliśmy, ale murarze akurat nie byli ode mnie tutaj, ale generalnie wszystko inne było, tak? Czyli tutaj poczynając nawet od, od gdzieś <laughs> żwirowni, gdzie mam jakichś znajomych koparkowych, niekoparkowych, różnych innych, e, okna, dach, tak jak mówiłem w tej firmie, to jest ta sama firma, która mi robiła dach, ta sama firma, która robiła moim znajomym, ta sama firma, która jeszcze robi na innej budowie, którą zobaczymy w tym roku. Oraz mamy plan wybudować od podstaw jeden domek.
W tym roku nie wiem, czy ten plan się ziści, bo trwają jeszcze rozmowy, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale generalnie też chciałbym to pokazać. Eee, I tyle, no. Mamy ekipę, mówię, tak jak mam znajomych tynkarzy, w, mówię, no elektryków też, ale glazurników tak samo, czy tam, czy tam ekipę hydraulików. Tutaj w zeszłym roku miałem taką sytuację, że dwa lata temu w sumie, pod koniec roku miałem operację na kolano, byłem wykluczony w ogóle z roboty i tutaj Sylwek, jeżeli oglądasz, dzięki, wziął, wziął za mnie jedną robotę, tak, skończył, skończył hydraulikę, bo, bo ja nie dałem rady po prostu, a moi chłopaki tego nie robią. Ja to ogarniam u siebie. Jeżeli chodzi o wykończenie, to wszystko praktycznie robimy my, czyli zaczynając od elektryki, hydrauliki, jakichś tam ścian działowych w środku, gładzi, malowań, glazury, no to nie muszę wam mówić, referencje macie <laughs> czterdzieści filmów niżej, co jak robimy, tak? Teraz tak, yy, powiem, powiem wprost, no, pytanie do was, drodzy widzowie, czy byście chcieli, aby na tym moim kanale były poruszane treści odnośnie yy, budowy domów, bo nie chcę zaśmiecać YouTube'a, jeżeli mam coś robić i dla mnie to będzie bez sensu, tylko po to, żeby, żeby nabić jakąś bezsensowną oglądalność czy coś takiego, nie mam zamiaru tego robić i, i produkować się bez sensu, jeżeli, jeżeli tego nie chcecie. Mówię tu o moich stałych widzach. Jeżeli, jeżeli tylko macie ochotę, yy, mogę poruszać takie tematy, mogę, mogę yy, zawierać głos w pewnych sprawach, tylko od razu tłumaczę, nie będzie lekko, tak? Nie będzie lekko, nie będzie kłamstwa, yy, będzie dużo konfrontacji, jeżeli tylko chcecie, bo wiem, że jest dużo kanałów na YouTube, które, które tam budują domy za, za jakieś tam, nie wiem, ileś dziesiąt tysięcy, czy sto ileś tysięcy pod klucz. No dla mnie to jest trochę nieuczciwe. Znacie moje podejście, jeżeli, jeżeli widzieliście filmik, ile kosztuje remont, to tak jak mówię, na pewno znacie moje podejście. Widzicie, że moje filmy są robione bez cięć, mówię po prostu to, co myślę, yy, zawieram głos w tych sprawach, na których, na których się znam i uważam, że mam cokolwiek do powiedzenia. Także jeżeli, jeżeli byście chcieli, to tam napiszcie w komentarzach, czy tak, czy nie, czy daj sobie spokój, yy, czy, czy, czy chcemy, łapkę w górę, nie wiem, może jakąś sondę zrobię na społeczności, czy coś, zobaczymy, bo tak trochę w tym YouTubie raczkuję, czasami nie ma czasu e, ogarnąć tych, tych filmów, ale, ale jak ruszę tutaj w tym roku pełną parą, to na pewno pojawi się dużo więcej. I z tego domku również. Tutaj jestem dogadany, będziemy robić glazurę, elektryki akurat nie, bo brak, brat właściciela jest y, elektrykiem, ale, ale przyłączymy robiliśmy. Ja w sumie, no widzieliście zresztą przed chwilą, jeżeli oglądaliście. Także my będziemy robić tu hydraulikę, na pewno będą płytki, jakieś suche zabudowy, gładzie, może tam jakieś różne inne rzeczy.
Zobaczymy, na co będziemy mieli czas i yy, jak się dogadamy. Docieplenie tutaj pewnie zrobimy, bo to uważam, że też ciekawy temat. Parę filmików by się też przydało, bo ogólnie nie lubię, nie robię dociepleń, ale, ale tutaj generalnie jest prosty temat, także jakaś tam wiedza, wiedza wam wpadnie, myślę. Dobra, to by było na tyle. Jak coś, to dajcie znak w komentarzu, czy tak, czy nie, czy, czy podobał wam się ten pomysł. Dobra, okej, to, to by było na tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć.